Siema, siema, z tej strony Petrokasxdd i w dzisiejszym odcinku gramy w Lucky Lanes. To jest taka gra indie na itch.io, więc jestem bardzo ciekawy. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję oczywiście. No i muszę zacząć grać, no. Ja chyba innej o Boże. Dobra. Mhm. Bym chciał kuźwa trochę zmienić to, ale chyba czułości się nie da zmienić. Dzień dobry, wygląda pan bardzo podejrzanie. Co ja mam zrobić w tym momencie? Mam się odsunąć? Oj. Siema. Jesteś kuźwa tam na nocnej zmianie? Nie martw się. Dobra. Okej, bro. Okej. Dobrze, chodź, dobra. To idziemy. Chodź, idziemy. No dobra, taka grafika jest właśnie. Ojego. Mógłbyś iść delikatnie szybciej. W ogóle nie wiem, o czym jest ten horror, nie? Jakby sobie nie spoilerowałem. No. To jest bar. Za tobą są no, stanowiska do kręgli. A po lewej toalety. O Jezu, one of the stairs. No dobra. Okej. Dobra. Dobra. Aha. Okej, bro. Dobra, piękny, piękny kibel. Ogółem. Bardzo mi się to podoba. No dobra, no i co mam tu zrobić dokładnie? Wziąć to? Ja nie wiem, czym tu klikasz, nie? Czy E, czy czymś innym. O! Zabrałem. I co? <laughs> Nie rozumiem delikatnie. Okej, no to chodzi o to, że po prostu mam posprzątać jakieś tutaj puszki. Albo takie właśnie rzeczy. Nie? Dobra, posprzątałem. O, coś tutaj chyba? Tak, to tak. Okej, bierzemy.
Okej, dobra. Wolę tutaj nic nie przycinać, żeby nie stracił jakiegoś ważnego momentu. No dobrze. Bardzo, bardzo ciekawie to się dzieje. Dobra. Okej. Latarkę mamy, kurde. Mhm. Co? Dobra, co jest? Aha, jeszcze tutaj. Okej, zabrałem to. Dobra. Czekaj, co tam? Tam jest jakiś koleś. Czekajcie, czekaj, no zanim. Siema. Okej. Zajmij się pracą. Dziękuję. No, on tam poprawia swoje skille. Kurde, dobra. Kolega już tam na mnie czeka. Aha, nie mogę. Aha, tu też! Myślałem, że ty sobie to zostawiłeś. Gościu, ty jesteś taki. Albo mam sprzątać po tobie. Tak? Dobra. Okej. No chyba już, nie? Jeszcze nie? Co ty chcesz ode mnie, żebym ja posprzątał? Tutaj coś jest do posprzątania? Chyba tak, chyba. Chyba nie. <laughs> No dobra, no dobra. Okej. Kolega jest jakiś dziwny. Okej, jeszcze mam taką czarną plamę. Nie, co to jest. Mam nadzieję, że nic. Mam nadzieję, że to jest olej, tak? Mam taką nadzieję. No, coś jakiś czarny płyn. Co może być innego niż olej, no. Okej. Ta mordeczka to sobie bardzo trenuje te skille. Właśnie widzę.
A chłopie, ale skillujesz, powiem ci. Powiem ci, no nieźle. Niezłe jesteś, chłopie, w to skillowanie. Ja myślałem, że to dziura jest jakaś, no. Że też coś. Że co? To też? Aha, to jest... <laughs> To jest... Roślinka. Let's go! Good job. Że, okej. Okej. O, spróbuję. Ale wątpię, że to się dobrze skończy. To nie jest toaleta, nie? Co jest toaleta? To się nazywa toaleta, kurde? Taka dziwna to toaleta, teraz nie mam do szafek tutaj. Wiadomo co robić. Weź, chłopie, nie przemyślałeś tego. Dobra, kibel jest... To jest kibel? Nie, to nie jest kibel. Aha. Kibel, kibel. Powiedział, że kibel jest po lewej, tak? To kibel powinien być tutaj. Możemy kliknąć. Aha. Oj, tu coś będzie. Mhm. Tu coś będzie. Ale co? Jo. <laughs> <laughs> Mówiłem? Dobra. Okej. Haha, ale śmieszne. Dobra, pa. Gdzie kolega? Ja chcę zobaczyć, gdzie on ucieka. Aha, ja tu już nie mogę przejść. No dobra, no to... <laughs> Chyba z tego easter egga nic nie zostało. Wiedziałem, że coś tam będzie, wiedziałem po prostu. Sprzątamy kible. Nie mam tu co sprzątać, chłopie, coś ty narobił. A co jest? Że jeszcze jakimś innym... Aha. Muszę wziąć to i to przepchać. Chłopie. Naciskam to. Okej. Kibel posprzątany. No wiedziałem, że coś tam będzie, to było oczywiste, ale i tak się zesrałem. Czekaj.
Aha, super. No super, żeś poszedł. Wiesz co, ja ci zablokuję przejście. Tamten koleś? Oskiluje tam w tym? Nie. Nie pozwalam. Nie pozwalam ci przejść. Nie ma przechodzenia. Aha, no dzięki. No. Ten też idzie tam? Kurde, no też tam. Okej, dobra. Mamy przedsmak tego, co może się stać. No co może się stać? No jak oni obaj poszli w tą samą stronę, a ty kolego co? Jaki uśmiechnięty, Boże, Jezus Maria. Dobra, słuchajcie, zabrałem te śmieci. Tutaj były. Jeszcze coś mam zabrać, dobra. No. Kolega dalej tam stoi? Stoi, stoi tam. Gdzie mam je wyrzucić? Czekaj. Okej. Dobra, chyba gdzieś na zewnątrz. Jeśli się nie mylę. Znaczy na pewno? Coś mi kuźwa wyskoczy. Okej, chyba nie tutaj. No, ogólnie znalazłem te śmietniki, nie? I znalazłem też jakiegoś kolegę tam płaczącego. Więc siema. Ej. Hej. Kurwa. No. Myślałem, że on ma dynię na głowie, tak to wyglądało, kurde. Że tak rusza z tą głową. Dziwnie. No. Okej. Dobra. Jednak to było tu. Cześć, mi się zaświeciło. To mi się wydawało, dobra. Okej. Drabina? No nie, dobra, nie mogę wejść na nie. Mogę za to wejść do budynku. Jezus Maria, co to było? Mnie bardziej wystraszył dźwięk, bo ja nie wiedziałem, co to było.
O kurde. That's not real. It can't be. Mam nadzieję. Rozjaśnię ekran, bo kuźwa nic nie widziałem kompletnie. Znaczy, widziałem jakiś po prostu ten. Jakiś cień, który zniknął i tyle. Kolega zniknął ogólnie. Skinwalker. No dobra. Ale wiedziałem, że coś tu będzie. Wiecie co, otworzę to jednak. Mimo wszystko to otworzę. Jednak może być ciężko. Co ja wziąłem? Aha, jedzenie. No i ogólnie tak. Już myślałem, że coś się zmieniło. No super! Ja myślałem, że ten. Że będę mógł się ruszać. Dobra, nie ma. Tam ktoś jest. Dwóch typów tam jest ogólnie. Mam nadzieję, że kible nie są zamknięte. Dobra, są otwarte. <laughs> Ja... Nie. Ale to zabawne! Co? Oh man. Aha. Gratulacje, ziomek, nie? No dobra, no. Tylko się <laughs> zachowują jak jacyś psychopaci. No to. Wiesz, jakiś kolega jest dziwny. Jakiś dziwny kolega. Gdzieś jest.
No. Ta grafika jest dziwna strasznie, że nie do końca wiem, co... Maria. Co gdzie jest. No dobrze. Tam ktoś stoi, nie? Tam ktoś stoi. Nie, to jest drzewo. Dostałem prezent, słuchajcie. Prezent. Świetny prezent, naprawdę. Wcale mi nic nie wyskoczy, jak go wezmę. Wcale, wcale, a wcale. Super. Co jest? O! Help me, please. O ja. Help me. Ale co? Kolego. Nie, nie interesuje mnie to. Co chcesz? Dobra. Idziemy za nim? Chyba jedziemy za nim, co? Siema, ziomek. Ja nie mogę jej nigdzie tu postawić. No ale ziomek, no. Kuźwa, do śmietnika mam ją dać. What the fuck? What the fuck? Nie no, bez jaj. Co mam zrobić? Dobra, słuchajcie, ogólnie mam iść tutaj. Do góry. Nie wiem, co dalej. Okej. Dobra. Czy tu będzie jeszcze? Jakiś easter egg? Wątpię. Dobra. Spierdzielamy stąd. Wątpię, że... Jeszcze tu... Nie mogę. No spacja nie działa w tej grze. Spacja nie działa w tej grze, więc... Coś to muszę zrobić. Albo i nie. <laughs> Dziwne. No, więc bardzo fajnie. Jakby, no... No jakby...
Nie wiem, co mam zrobić. Nie. Nie wiem kompletnie, co mam zrobić. No, tak mi się wydaje, że mi się chyba gra zbagowała. Patrzyłem. Jakiś chłop musi wyjść stąd, nie? <laughs> Więc no. Nie wyszło to trochę. No i wtedy się kończy ogólnie gra, więc. Jakby chyba. A, mam z nim jeszcze gadać, dobra. Okej. Okej, i prawdopodobnie teraz. Kompletnie się nie wystraszyłem. No reaction, bo. Ech, wiedziałem, o co chodzi. No i super, no. Dziękuję. <laughs> Też. No. No, dziękuję. Do widzenia. Łapeczka w górę i subskrypcja. Cześć.